Dziś y, koszulka od Texara, jest to polówka Elite Pro, rozmiar X L. Wygląda solidnie. Zobaczymy, jak będzie wyglądać po kilku praniach. Na rękawach dwie kieszenie Y K K zamki. Miejsce na pod pachami siatka. Tak się prezentuje. Mam coś takiego, że normalnie noszę L-ki, a u Texara niestety X L. Czy to w koszulkach, czy w innych. No zobaczymy, jak, jak się będzie prezentować. Kolor szary. Rozmiar X L. Rękawy nie są ani długie, ani za krótkie. X L przy stu osiemdziesięciu centymetrach prezentuje się w ten sposób. Idealnie. Z tyłu jest dłuższa. Wygląda dobrze.